Trzymamy razem, panie przewodniczący, śmiało. Grupa osób, które otrzymały lokale socjalne, została wytypowana w sposób zupełnie obiektywny przez Komisję Mieszkaniową, poprzez zespół, w którym swoje przedstawicielstwo ma nie tylko zarządca nieruchomości, nie tylko miasto, ale również pomoc społeczna czy Rada Miasta. Te wszystkie organy składają się właśnie na Komisję Mieszkaniową. Ta komisja wytypowała te najbardziej potrzebujące rodziny. W moim odczuciu jest jeszcze potrzeba, żeby co najmniej jeszcze jeden taki budynek z 10 lokalami, może według tego samego projektu w innym miejscu w Kościerzynie również powstał.
Bardzo ładne, nie ukrywam, podoba mi się. Przede wszystkim jest nowe mieszkanie, czyste. Martwię się co z tym ogrzewaniem, ale chyba będzie dobrze. Jaka była droga? No, złożyć najpierw wniosek do Urzędu Miasta i czekać, czy się zakwalifikuje osoba, czy nie. I później już tylko trzeba chodzić na komisję mieszkaniową. Przede wszystkim to.